Jurij, słyszałeś o koronawirusie? Już w Polsce. Jurij, ostatnia wiadomość, koronawirus już na Syberii. Tak, niestety koronawirus jest już na Syberii. O tym jeszcze nie tak mówią, tak naprawdę o tym jeszcze nie mówią, ale ludzie o tym już wiedzą. O tym jeszcze wspomnę, wrócimy się do tego, jak wygląda w ogóle sytuacja w Rosji i dzisiaj o tym opowiem. Zaczynamy. PR Syberyjski z wami. Pandemia koronawirusu jest w Europie, na całym świecie tak naprawdę. Ludzie siedzą w domu, sytuacja jest dość niepokojąca. Póki w Chinach ilość osób, które są zarażeni, idzie na spad, tymczasem w Europie jest, niektórzy uważają, apokalipsis, jakiś zombie land. I wstaje logiczne pytanie. Po co kupować tyle papieru toaletowego? Nie, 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 nie. Ja oczywiście rozumiem, że jest potrzebne. Ja oczywiście rozumiem, że są potrzebne zapasy i nie ma pytań, ale come on, ludzie. Ps, halo, chcesz papier toaletowy? Tak. A jaka cena? 400 zł 100 gramów. Nie no stary, no daj za 350 zł przynajmniej. Okej, tylko weźmiesz dwie paczki. Dobra, dawaj. Trzymaj. Już nie wytrzymam. Niektóre osoby postarali się to wyjaśnić w taki sposób, że jak jedna osoba kichnie, to 7 osób się zesra. Ale zobaczymy, jak wygląda sytuacja w Rosji. Sytuacja w Rosji na dzień 17 marca jest następująca. 93 osoby zarażonych, z nich nie było jeszcze ofiar. Zobaczymy, jak to będzie się rozwijało oczywiście. W Rosji od 18 marca po 1 maja wprowadzili ograniczenie wjazdu dla obcokrajowców, za wyjątkiem kilka grup tam będzie było wymienione, czyli transport i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście przy wjeździe będą sprawdzać temperaturę, poziom temperatury, jednak to nie nie rozwiązuje tak naprawdę problem, bo jak my wiemy, żeby dowiedzieć się na pewno, czy to jest koronawirus, to trzeba wykonać test. Takie testy wprowadzili w Chinach oczywiście i w Tajlandii też były takie testy, 5-minutowe nawet za darmo, jednak w Rosji takich testów nikt na razie nie udostępnia, tylko po prostu jeżeli widzą jakieś objawy, które mogą skutkować, że to będzie koronawirus, no to wyślą cię na kwarantynę. Czyli z tych krajów, gdzie teraz jest ciężki stan związany z koronawirusem, czyli tam Chiny, Korea, Włochy, Hiszpania, Niemcy, Francja, Iran. Obowiązkowo ludzie, którzy przyjeżdżają z tych państw, gdzie jest większa liczba zarażonych, nie wiem, Stany jeszcze nie wymienili, to te osoby podlegają 14-dniowym kwarantynom. Jak to oczywiście wygląda w praktyce? Osoba, która przyjeżdża do Rosji, spotkają jej osoby, które sprawdzają po pierwsze stan, po drugie osoba podpisuje papier, na którym wskazuje, że będzie zachowała 14-dniowy kwarantyn domowy. Po 10 dni będą przychodzili do domu, tak mówią, ludzie, którzy będą sprawdzać, czy jest zachowana kwarantyna zgodnie z regulaminem, czy nie. Jakie są skutki, jeżeli nie będziesz dotrzymał tych zasad. Oczywiście, po pierwsze to będzie mandat, a po drugie, jeżeli ty zaraziłeś grupę ludzi i to wszystko się rozrosło, epidemię, to tobie grozi do roku więzienia, a jeżeli twoje zarażenie, czyli jak ty zaraziłeś kogoś, skutkowało śmierć jakiejś osoby, to do 5 lat więzienia. Takie są ograniczenia, takie są mandaty wprowadziły w Moskwie i nie tylko na razie w Moskwie. Ludzie, którzy znaleźli u siebie tak objawy koronawirusu, powinni poinformować odpowiednich organów, czyli zadzwonić do infolinii, która też jest wskazana w internecie, lub do szpitalu i zamówić lekarza do domu. W Rosji to jeszcze możliwe, nie wiem jak to w Polsce, ale w Rosji taki wyjazd, zamówienie lekarza do domu i nikt nie wychodzić z domu i nie chodzić do szpitala. To jest obowiązkowe, żeby nie zarazić innych osób. Jeżeli my mówimy, ile państwo wydzieli z budżetu środków na walkę z koronawirusem, to będzie 300 miliardów rubli. To jest oficjalna informacja, którą znalazłem i to powinno pójść na wszystkie te środki zabezpieczające, zaczynając od masek i kończąc, nie wiem, jakimiś lgotami. Na tą chwilę jeszcze żadnych lgotów nie wprowadzili dla przedsiębiorców lub dla osób, które płacą podatki. Jak obecnie sytuacja wygląda w rzeczywistości? W rzeczywistości to wygląda tak, że po mojej informacji, którą ja dostałem od swoich znajomych i od środków masowych, czyli przez Instagram, znalazłem jedną taką historię, jak to wygląda w rzeczywistości. Była taka sytuacja, samolot przyleciał z Włoch i kobieta opowiada, że jak oni wyszedli z samolotu, to po prostu ich musieli spotykać te właśnie osoby, które kontrolują temperaturę i sprawdzają stan zdrowia osób, które przybyły z tych krajów. Wyglądało to tak, że połowa osób już sobie pojechała do domu bez żadnego kontrolu zdrowia, a połowa osób, jedną osobę, jeden pracownik z tych właśnie służb specjalnych, które kontrolują zarażenia, zapytał, skąd są, skąd oni przylecieli. Kobieta powiedziała, że ze Włoch. I ten pracownik zaczyna krzyczeć na całe lotnisko. Chłopcy, przylecieli osoby z Włoch, zaczynamy kontrolę. <laughs> Kurde, no ja pierdzielę, jak to można tak dopuszczać do takich sytuacji? Połowa osób już sobie pojechało do domu bez żadnej kontroli, bez żadnego sprawdzania stanu zdrowia i bez żadnego podpisywania tych papierek, a połowa osób, no dobra, się podpisała i po prostu zebrali podpisy, że oni będą dotrzymywać 14-dniowej kwarantyny. I tu my mamy w wiadomościach 93 osoby zarażonych, jednak większość osób uważa, że tych zarażonych chodzi dużo, dużo więcej i ta informacja jest po prostu niewłaściwa i dużo od każdej prawie osoby słyszę, że dużo więcej zarażonych i że tak naprawdę środki masowe oczywiście starają się, żeby nie było paniki żadnej. W środkach masowych dużo gadają o tym, że to jest zwykła grypa, że nie ma o co się martwić. Częściowo się zgadzam z nimi, że to jest taka rodzaj grypy, tylko pod ten rodzaj grypy nie ma leków i narażenie na tą grypę są osoby starsi. U nas na Syberii i w naszym miasteczku, niedaleko u nas, w Salchardzie, już jest jedna osoba zarażona, jedna osoba, która ma koronawirusu i nawet 13 znajdują się w tych boksach, tak mówią boksy, czyli w tych ośrodkach, gdzie ich utrzymują, że obserwują nad ich stanem zdrowia, a o tym jeszcze nie wspominali w środkach masowych już i prawie całe miasteczko o tym wie, że Jest koronawirus u nas i zbierają ludzi po tym, że będziemy się przygotowywać będziemy w stanie gotowym, żeby spotkać koronawirus i żeby nie rozszerzyć paniki. Chociaż wszyscy wiedzą, że już koronawirus jest na Syberii, u nas, w naszym miasteczku i ta informacja, no ciężko tą informację ukryć. Spektakle, teatry oczywiście nie pracują, ale restauracje jeszcze nikt nie zamykał. Obecnie teraz tylko zaczynają zamykać i na kwarantynę wychodzić, pracodawcy wypuszczają do domu, z domu pracują zdalnie pracownicy, tylko dopiero teraz zaczynają. Chociaż moim zdaniem troszeczkę wcześniej trzeba było zrobić. U moich rodziców też za wcześnie uprzedzili, że będziemy się przygotowywać do różnych akcji i to nas po prostu zaczyna niepokoić i teraz opowiem dlaczego. Pierwszy punkt to oczywiście maski w sklepach. Niby z oficjalnej informacji nie ma żadnego koronawirusu u nas, a masek w sklepach już nie ma. I to wynika z tego, że nie mamy dostaw do nas masek, bo oni się skończyli w ogóle. W Rosji ciężko dostać te maski. Wiem z moich znajomych, że mówią, że też w Polsce nie ma masek i brakuje masek. Ponadto w aptekach sprzedają po dwie maski na jedną osobę, a ta jedna maska na 3 godziny tylko starczy. Co to jest w ogóle? Niby po telewizji paniki nie ma, a masek już w ogóle też nie ma. I środków do czyszczenia rąk specjalnych, dezynfekcyjnych też nie ma. I przy każdym sklepie jest, aptece jest karteczka, na której jest napisane, że masek nie ma, nic nie ma. To jak my jesteśmy przygotowani do tego koronawirusu? Jeszcze jak zapytaliśmy u pracowników aptek, dlaczego nie ma masek, mówią, że my nie kupujemy, a mówimy, dlaczego nie kupujecie? Bo wzrosły ceny na maski. Te, które osoby dostarczają nam maski, sprzedawali maskę po 15 rubli, a teraz sprzedają po 50 rubli za jedną maskę. No to jest masakra tak naprawdę. Osoby, które teraz u nas starają się zarobić na tym koronawirusie. Nie to, żeby na odwrotnie pomóc, albo państwo, żeby po prostu pomogło w kontroli nad cenami, nad tymi środkami, nad tymi maskami nawet. Podstawowe działania zrobić, a oni mówią, że nie, my nie kupujemy, bo za drogo jest i wzrosły nagle ceny na maski. I dużo osób jest zaniepokojonych z tej sytuacji, że kto nam pomoże. To, że sprzedają po dwie maski na jedną osobę, to nie jest pozwolone w ogóle i nie ma nawet tak, nie przyszło nawet takiej zasady. I rozciągają swój zapas, tak powiedzmy, nie wiadomo dlaczego. No, przykro oczywiście. Oficjalne szkoły zamykają nie na kwarantynę, a zamykają na wcześniejsze wakacje, na wczesne wakacje, tak nazwali, czyli nikt nie chce nawet przyznać kwarantynę i to też mnie dziwi, dlaczego, co jest takiego zaniepokojącego w słowie kwarantyny, przecież dużo państw tak postąpiło i nie ma nic złego w tym. Dzieci nie będą chodzić i na tym dziękuję, że ubezpieczyliśmy swoich dzieci przed zarażeniem, przez rozpowszechnięciem wirusa. Szpitalem. Tą informację, którą uzyskałem od naszych szpitali i od naszych przychodni, ich gotują do przyjmowania tych osób, jednak za wyjątkiem, że my nie mamy nawet sprzętu, żeby zdefiniować albo określić, albo zbadać osobę na koronawirus. Jej po prostu badania można przeprowadzić w sąsiednich miastach, które się znajdują. No, my nie mamy połączenia z nimi, ale oni się znajdują od nas, no loty można tylko do nich dotrzeć i tam wysyłają, niby muszą wysyłać badania do nich, ale takie badania nie jesteśmy w stanie nawet przeprowadzić, tak mi powiedzieli moje źródła z szpitalów naszych, że nawet oni nie są w stanie przeprowadzić takich badań, dlatego nikt nie chce siać panikę i rozpowszechnić, że jakiś koronawirus się pojawił, bo no, tego nie zbadasz. I oni też się obawiają, bo jeżeli sytuacja wyjdzie spod kontroli, to nie będzie brakowało sprzętu po pierwsze, będzie brakowało ludzi po drugie i boimy się nie tej sytuacji, że koronawirus może zniszczyć. No a tak naprawdę tylko osoby starsze są narażeni na ten koronawirus, tylko kto zyska, że dużo osób mogą nie otrzymać pomocy, po prostu zwykłej pomocy. Jeżeli jednocześnie trafią do szpitala taka duża ilość zarażonych, to lekarze nie są w stanie, nie będą w stanie, jak we Włoszech teraz się dzieje, pomóc wszystkim. Im po prostu trzeba będzie wybierać, kogoś zostawić, umierać, a kogoś po prostu uratować. Tego się obawiają najwięcej ludzie, że nie będzie pomocy. I dlatego trzeba działać jak najszybciej, co teraz właśnie robią. Zamykają wszystkie szkoły, żeby nie doszło do takiej masowej epidemii, bo nie jesteśmy tak naprawdę do końca przygotowani do masowej epidemii. Proszę was zostać w domu i tylko wychodzić z domu Po potrzebie, po nagłej potrzebie, proszę myć was ręce jak najczęściej. Ja życzę wam powodzenia, życzę nam wszystkim powodzenia. Ten okres musi przyjść i pójdzie na spad bliżej do lata, mam nadzieję, i takie prognozy mają naukowcy, że bliżej do lata nie będziemy już mieć, będzie taki spad. Jeszcze musimy zobaczyć, jak to będzie wiosną. Może jeszcze będę informować was, jak to wygląda u nas. Więc dziękuję za oglądanie tego filmiku. Mam nadzieję, że dla was to był ciekawy filmik. Subskrybujcie, lajkujcie. Proszę nacisnąć na dzwonek obok klawiszy subskrybuj. On ci pomoże otrzymywać na bieżąco informacje, kiedy ja wypuszczę nowe filmiki. No teraz oczywiście więcej macie czasu na oglądanie filmików, więc subskrybuj, naciśnij na dzwonek. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Na razie, paka.